No, bardzo mocne, dwa lewe sierpowe i liczony jest Laszczek. No rzeczywiście to były bardzo mocne uderzenia.
To są ciosy, które bardzo często powtarza na treningach i wydawać by się mogło, że powinien o tym zapamiętać, a jednak robi to bardzo rzadko. Teraz Laszczek ratuje się klinczem, trzyma, bo wie, że to i kolejny lewy w tułów.
No to już chyba będzie po walce. Krzywi się z bólu Laszczek. Rzeczywiście te lewe sierpowe tu były bardzo mocne. Chce jeszcze kontynuować pojedynek, ale chyba Marcin już dokończy robotę. Wie, co rywala boli, gdzie boli, po jakich ciosach.
I tylko zaatakować. Bezpośredni prawy i lewy w tułów. O, albo po tym lewym jeszcze prawy sierpowy. No, przetrzymał ten huraganowy atak Najmana Laszczek.